No to mamy tutaj kolejne urządzenie firmy LG, czyli okienkowe urządzenie z picoprojektorem.
LG eXpo.
LG eXpo, dokładnie.
Klawiatura.
4 rzędy w prostym układzie, klik słyszalny.
Bardzo fajny klik.
No i od spodu widzimy projektor. No i teraz
Zatrzymaj go już.
trzeba go aktywować i zobaczmy, co to potrafi. Widzimy tutaj od dołu mamy
Taki suwak.
taki suwaczek do ostrości. Ustawmy ostrość.
I działa całkiem fajnie.
Działa przyjemnie nawet, można powiedzieć.
To z tej odległości obraz jest dosyć mały, to fakt. Jest niewiele większy niż... Ile to jest? 30 cm?
No, około.
30 cm ten obraz jest niewiele większy od tego wyświetlanego na ekranie.
Zobaczymy. No, natomiast tutaj będzie ciężko prawdopodobnie uzyskać.
Ale obróć się na tamtą ścianę, żeby zobaczyć. To prawda będzie nie ostro. Nie, obróć telefon, tylko nas, skręć go. No właśnie, tam jest za jasno, ale już widać, że wielkość jest już znacznie większa, no dwa razy większa przynajmniej.
Niestety lampa zastosowana w tym urządzeniu nie daje rady przy dużych odległościach. Być może też ze względu na...
No, ale raczej przy dużym oświetleniu.
Dokładnie, prawdopodobnie ze względu na...
No odległość to pewnie działa z 2 metrów, myślę. Chociaż no może nie, ale... Bo jakby to miało działać tylko z pół metra, to nie byłoby sensu w ogóle takiego projektora chyba robić, bo to przecież obraz byłby takiej samej wielkości jak ten w telefonie.
Nie
Dobra.
no ale wynalazek bardzo fajny, tylko dużych rozmiarów.
Wynalazek bardzo fajny. Czekamy na więcej.
Dużych rozmiarów.
No wczoraj na konferencji Texas Instruments pokazano, że te projektory mogą być faktycznie malutkie i wbudowane do niewielkich urządzeń. Także to jest troszkę chyba taki przerost formy nad treścią. Nie?
Miejmy nadzieję, że zobaczymy to urządzenie jeszcze na naszym rynku.